Hej, witajcie. Przepraszam, że za spóźnienie dzisiejsze. Mieliśmy się spotkać o 12, jest chyba 12:15 czy 20, ale tak to jest, jak się gdzieś pojedzie i się zgubi drogę, pomyli drogę. Więc dlatego to małe, małe spóźnienie. Mam nadzieję też, że ponieważ siedzę w trochę w innym miejscu, nie wiem, czy będzie dobrze działało Wi-Fi, zobaczymy. Okej, jestem. Witajcie bardzo serdecznie. Dla tych, którzy mnie widzą po raz pierwszy, nazywam się Iwona Grochowska i jestem Life Transformational Coachem, co oznacza bardziej po polsku, że jestem trenerem zmiany. I co się za tym kryje? Więc kryje się za tym to, że pomagam ludziom przejść przez różnego rodzaju zmiany mniejsze, większe, życiowe w ich przestrzeni zawodowej, w ich przestrzeni osobistej, prywatnej, na poziomie ich rozwoju osobistego, po to, żeby mogli stać się w pełni kreatorami swojego życia, żeby mogli tworzyć swoje życie, a nie być przez cały czas efektem jakichś przypadkowych wydarzeń, jakichś przypadkowych sytuacji i doświadczeń, które im się przytrafiają w życiu. I jak to już się wydarza, czyli kiedy zaczynają być kreatorami swojego życia, wtedy tak naprawdę w pełni, w 100%, pełną parą, pełnym sercem mogą cieszyć się tym życiem, jego bogactwem i korzystać z tego, że są na tej planecie pięknej naszej i cieszyć się tym, co nasza przestrzeń ma do zaproponowania. Okej, to dla tych, którzy po raz pierwszy tutaj ze mną. Natomiast dla wszystkich dzisiaj robię tego live'a z taką dużą radością, ponieważ jako life coach, jako osoba, która pracuje z ludźmi, nad ich sposobem, podejściem do życia, nad tym, jak postrzegają świat, jest coś takiego, że każdy coach musi się przez cały czas sam rozwijać, przez cały czas musi się czegoś uczyć. I znaczy się musi, <laughs> nie musi oczywiście, natomiast jeżeli to robi, to po prostu jest to z pożytkiem dla jego klientów, po prostu, najzwyczajniej w świecie i dla niego samego oczywiście też. Więc dlaczego o tym mówię? Dlatego, że właśnie wczoraj dostałam maila, w którym dostałam potwierdzenie, przejechał jakiś motor, w którym dostałam potwierdzenie zakończenia też pewnej części takiego dodatkowego szkolenia. To się nazywa Energy Leadership i jest to, zaraz za chwileczkę Wam o tym opowiem. W każdym bądź razie dostałam potwierdzenie otrzymania certyfikatu Energy Leadership Index Master Practitioner, sorry, taka długa nazwa, ELI-MP. I krótko mówiąc oznacza to, że od wczoraj tak naprawdę mogę Wam proponować i pracować z Wami na Waszym profilu energetycznym. Możemy robić razem badanie Waszego profilu energetycznego i to może być taka forma wyjściowa ogólnie do pracy takiej coachingowej nad jakąkolwiek Waszą zmianą w życiu. Więc niezmiernie się z tego powodu cieszę i jestem bardzo dumna, ponieważ to trochę czasu zajęło. I teraz opowiem Wam troszeczkę na temat tego narzędzia. Co to jest w ogóle Energy Leadership Index. Więc jest to badanie Waszych zachowań i postaw, które przyjmujecie w życiu. I to badanie jest robione na podstawie, Wy odpowiadacie na pewną ilość pytań, jest to badanie, które się robi przez internet, ale tak te techniczne kwestie później. W każdym razie jest to badanie tych zachowań i postaw, które jest oparte na Waszym modelu, na Waszym profilu energetycznym. Jezus, jak jest gorąco, mówię Wam, po prostu płynie ze mnie, <laughs> przepraszam. Na Waszym profilu energetycznym. I to badanie, specjalnie mówię, jakby używam słowa badanie, a nie test, ponieważ to nie jest test. Nie jest to test, ponieważ testy charakteryzują się tym, że określają na przykład wasz profil osobowościowy, tak? Są przeróżne testy na rynku, które określają wasz profil osobowościowy i w pewnym sensie naklejają na was taką, a nie inną etykietkę. I dzięki tym testom, które są oczywiście mega cenne, które Wam pokazują, jakim typem osobowości jesteście, tam diski, nie diski, różnego rodzaju testy, enneagramy, naklejają na Was taką etykietkę, pokazując Wam Wasze silne strony, pokazując Wam Wasze słabsze strony i w jaki sposób możecie to wykorzystać, w jaki jakby Wasz profil osobowościowy, jak możecie na przykład wykorzystać w Waszej pracy zawodowej, tak? Natomiast to badanie, jeszcze raz właśnie mówię o badaniu, a nie o teście, nie nakleja na Was żadnej etykietki.
Jest to badanie waszego profilu energetycznego w danej chwili w waszym życiu. Więc ono pokazuje Wam wasz profil energetyczny. Cześć, nie wiem, kto tam się ukrywa. Witaj. Więc to badanie opiera się na waszych postawach i na waszych różnych zachowaniach w różnych sytuacjach życiowych. Pokazuje, z jakiego poziomu swojego poziomu energii działacie. W efekcie pokazuje Wam, kim jesteście jako człowiek i jakby z tego miejsca, w momencie, kiedy zaczynacie rozumieć, z którego poziomu działacie, możecie również na to wpływać. I ponieważ, czyli określa wasze, to badanie określa sposób, w jaki pokazuje może bardziej, pokazuje, w jaki sposób patrzycie na świat, czy macie różowe okulary, czy one są bardziej takie ciemne, czy bardziej patrzycie na świat z poziomu tak, jest super, wspaniale, wszystko jest możliwe, wszystko jestem w stanie osiągnąć, czy bardziej działacie z poziomu jestem zmęczony, nie mam na nic siły, to jest wszystko kwestia życia, wszystko jakby nic ode mnie nie zależy. Więc w momencie, kiedy uświadomicie sobie to miejsce, w którym jesteście w danym momencie w waszym życiu, kiedy działacie z takiego poziomu świadomości, możecie zacząć pracować z waszym coachem, który jest upoważniony do pracy nad tym badaniem. To mogę być ja, to może być ktokolwiek inny, ktoś, kto ma ten certyfikat. I możecie po prostu wprowadzać zmiany w swojej świadomości i w efekcie podnosić swój poziom energii, krótko mówiąc. Czyli przechodzić z takiego miejsca, przejść z takiego miejsca, nie mam kompletnie wpływu na to, co wydarza się w moim życiu, do miejsca, w którym na przykład wszystko jest możliwe. I ta różnica pomiędzy tymi dwoma przestrzeniami wynika tylko i wyłącznie, <laughs> naprawdę, wynika tylko i wyłącznie z waszych przekonań, z tego, <coughs> jak patrzycie na świat, z waszych doświadczeń, z waszej percepcji, z jakiej perspektywy patrzycie na życie. Czyli w efekcie, w momencie, kiedy zdajecie sobie sprawę, w którym miejscu jesteście, to możecie mieć wpływ na to wszystko, czyli możecie mieć wpływ na wasze postrzeganie świata, możecie mieć wpływ na waszą percepcję świata i zmieniając to miejsce, Podnosząc swój... Cześć Jacku! <laughs> Podnosząc swój hej! <laughs> Podnosząc swój, krótko mówiąc, poziom energetyczny, nie będę tutaj wchodziła w szczegóły tego wszystkiego, ponieważ planuję zrobić kilka takich nagrań wideo, które będą opowiadały o tych profilach energetycznych. Na razie to jest tylko i wyłącznie takie wprowadzenie, szczerze powiedziawszy, trochę wynikające z tej mojej ogromnej radości, że już mam ten glejt i że mogę z Wami pracować na tym profilu energetycznym. Cześć Jacku, pozdro do Londynu, a ja jestem, słuchaj, w Nicei teraz. Jeszcze jestem w Nicei, jest cudownie, gorąco, także w ogóle pot ze mnie spływa. <laughs> Okej, słuchajcie, więc dwa słowa jeszcze, dwa ostatnie słowa na temat tego badania, jeżeli byście byli zainteresowani. Więc to badanie profilu energetycznego robi się po pierwsze przez internet. Jest to około 70 pytań, na które odpowiada się. Zajmuje to około 20, maksymalnie do 30 minut. Badanie robi się w języku angielskim, ale jeżeli ktoś na przykład by chciał, to mogę mu przekazać również te pytania w języku polskim. Nie zmienia to jednak faktu, że całe badanie przechodzi przez język angielski, przez stronę angielską. Potem dosłownie po kilku dniach dostaje się po tym badaniu raport, który określa twój profil energetyczny i po otrzymaniu tego raportu robimy sobie taką sesję, na której omawiam Twój ja, albo tak jak powiedziałam, jakikolwiek inny coach, który ma pozwolenie do tego, żeby zajmować się tym badaniem, omawia Twój profil energetyczny i jest to możliwy punkt wyjścia do pracy coachingowej. Czyli krótko mówiąc, jeżeli na przykład, kilka jakichś takich zwykłych, prostych przykładów, jeżeli na przykład chcesz być, załóżmy, lepszym menadżerem i już przerobiłaś wszystkie możliwe szkolenia, jakie były do dyspozycji, takie typowo jakieś coachingi biznesowe, nie coachingi biznesowe, wszystko to już jest za tobą, ale przez cały czas masz poczucie, że można coś więcej, że można lepiej. Jest to doskonałe narzędzie do tego, żeby zrobić krok dalej, ponieważ <laughs> ponieważ jest to troszeczkę coś innego i przede wszystkim pracuję nad tym, kim jesteś, jakim jesteś człowiekiem, a nie tak naprawdę co robisz, jakich narzędzi używasz i tak dalej. Więc na przykład taka sytuacja. Albo na przykład Planujesz w swoim życiu jakąś dosyć istotną zmianę. Na przykład już od dłuższego czasu chodzi Ci po głowie, żeby może odejść z jakiejś dużej korporacji, w której pracujesz i żeby zacząć coś nowego dla Ciebie zupełnie, swoją nową firmę. Ale gdzieś po drodze przez cały czas napotykasz na okej, boję się, może nie powinnam, nie dam rady, chciałabym, ale i tak dalej, i tak dalej. Również jest to super, super narzędzie do tego, żeby zrobić ten pierwszy krok i żeby nabrać, krótko mówiąc, odwagi do takiej zmiany. Może to być również początek Twojej drogi, w której zaczynasz sobie zdawać sprawę z tego, że okej, już masz dosyć odgrywania roli ofiary w swoim życiu. Już masz dosyć brania na swoje barki wszystkiego, co tylko jest naokoło. I już masz dosyć bycia i funkcjonowania w takim stanie lęku, apatii, stresu, frustracji i jesteś gotowa na to, żeby zrobić krok do przodu. To jest idealne narzędzie do tego, żeby zobaczyć, żeby sprawdzić, gdzie się jest, żeby zrozumieć, jak to wszystko funkcjonuje i żeby zacząć tą pracę zmiany w sobie i dla siebie. Okej, więc na ten pierwszy raz to chyba będzie wszystko. Jeszcze raz bardzo, bardzo ogromnie cieszę się, że mam dla Was do dyspozycji tą nową propozycję, która autentycznie może Wam zmienić życie. I jest to coś, co mnie osobiście bardzo wiele uświadomiło, naprawdę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, Jacek mi pisze, że musi lecieć, ale prosi o wrzucenie linku. Okej, super, oczywiście, że tak, więc każdej osobie, która będzie zainteresowana, powiem, poinformuję ją, w jaki sposób można to badanie zrobić. Jest to badanie odpłatne. Sesja taka omawiająca również to badanie też jest odpłatna, ale to już wszystko prywatnie, nie będę tutaj wrzucała jakichś tam finansowych tematów, bo nie o to chodzi. Natomiast z głębi serca po prostu mega polecam, ponieważ to, w jaki sposób rozjaśnia to jakby spojrzenie na całą naszą rzeczywistość dookoła i w jaki sposób my, ludzie i wszyscy dookoła funkcjonują, jest nieprawdopodobne. Jest to jedna z ciekawszych rzeczy, których się nauczyłam <laughs> przez swoje jakieś tam już dłuższe życie.
Dobrze, dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to piszcie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś troszeczkę więcej, bo tak zaczęłam tutaj mówić o profilach energetycznych, ale jeżeli się chcecie troszeczkę więcej wiedzieć, dowiedzieć więcej na ten temat, o co chodzi z tą energią i w ogóle co ma wspólnego energia z tym, jak żyjemy, co ma wspólnego energia z tym, jak pracujemy, z naszą taką przestrzenią, obszarem zawodowym, to zapraszam Was do wideo bodajże chyba z poprzedniego tygodnia, także możecie w Facebooku tutaj na profilu poszukać. Było to wideo dotyczące sukcesu. Natomiast również zapraszam Was na mój kanał YouTube Iwona Grochowska, gdzie są wrzucone też wszystkie filmy, które od jakiegoś czasu dla Was nagrywam i tam możecie znaleźć różnego rodzaju podpowiedzi, narzędzia, z jakich możecie codziennie korzystać. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was jeszcze z Nicei, już niedługo stąd uciekam. Może tu jeszcze wrócę, zobaczymy. Mamy z moją przyjaciółką Heleną cudowne plany na zorganizowanie dla Was takich odosobnień transformacyjnych w cudownych miejscach, które będą trwały pewnie, znaczy się tak planujemy, że to będzie około tygodnia, ale też dopiero za rok. W tym momencie tutaj jesteśmy po to, żeby znaleźć dla Was super miejsce, także każda osoba, która przyjedzie, to po prostu <laughs> kopara opadnie. I dzisiaj byłyśmy w takim miejscu i nie możemy się z Helenką doczekać, żeby Wam o tym już niedługo opowiedzieć. Okej, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Pa!